Witam, witam wszystkich, jesteśmy na Brookhaven RP i jesteśmy na huncie, czyli na takim jakby to robloxowej akcji szukania jaj po całych różnych grach na Robloxie. Brookhaven to jedna z tych gier, ponieważ ma taki znaczek i jak się tutaj kliknie, to są tu właśnie te jajka, które trzeba znaleźć w tych gierkach. Okej. Ja dzisiaj pokażę, jak znaleźć jaja w easy, w medium i jak starczy czasu, to może w hardzie, ale w hardzie jeszcze się nie nauczyłem, także sądzę raczej, że nie. Może zrobię odcinek o tym, jak się szuka jaj w hardzie. Okej. Dobrze, jak sobie klikniemy już tutaj, ponieważ to jest hunt, a hunt jest bardzo ważny, ponieważ zdobywa się wtedy takie monety specjalne, które można wymieniać na różne itemy do awatara. I te itemy można odebrać w takim specjalnym serwerze robloxowym. On się bardzo wyróżnia, także nie trudno jest go przeoczyć, jest prawie że na samym początku. Także trzeba sobie tam wejść i zobaczyć, jakie jeszcze gry mają taki hunt. Okej, ty masz za zadanie zostawić subskrypcję. Mam nadzieję, że do końca tygodnia będzie przynajmniej 50 subskrypcji. Po drugie, w komentarzu napisz, czy wolisz Fortnite czy Roblox. Jeśli już tak bardzo dużo będzie głosów, że Fortnite, to będzie też czasami coś o Fortnite. Tak więc to już zależy od was. I oczywiście łapka w górę. To jest konieczne. A ja już przechodzę do filmu. Po kliknięciu sobie w tą tabliczkę mamy 20 robloxowych jaj do odnalezienia na terenie tego tutaj obszaru. Poza czerwoną strefę to już nie ma tych jajek, dlatego jest duże, naprawdę duże ułatwienie. A te jajka są takiej wielkości, więc naprawdę to jest bardzo łatwe do znalezienia. Jest też bardzo fajny pojazd do odblokowania, zaraz pokażę jaki, jak tylko je sobie znajdziemy. Ok, pierwsze, drugie już mamy. Tam jest trzecie, tylko muszę sobie zrobić prędkość lepszą. Lepiej sobie wziąć pojazd do szukania jaj, bo czasami są daleko. Okej, no już trzy jaja. O, tutaj jest czwarte. Musi tutaj być coś. W Halloween tutaj był cukierek, a na Wielkanoc są jajka. Czasami. Też na tej fontannie. To jest taka tradycja. Okej, o, tutaj mam na zjeżdżalni. Piąte. Szóste jest tutaj. Siódme. Okej, ósme, dziewiąte już widzę. Ósme jest tutaj, a dziewiąte jest tutaj. O.
I okej. Jeśli wyjdziecie poza tą czerwoną barierkę, to się nic nie stanie. No po prostu tylko taki sygnał. Bo wygląda tak, jakby się za to można killa było dostać. Okej. Co tutaj jeszcze mamy? Gdzie są te jajka? Chyba ominąłem gdzieś. Tutaj nie ma już. Spawn już był. O! Tutaj. Mamy kolejne jajo. Właśnie. Tak, z jednej i z drugiej strony. Z tamtej strony też było w tym samym miejscu. O, tutaj jaka ładna willa. Willa. Chciałem powiedzieć. Okej. To jest błąd ortograficzny. Jeśli mówi się willa, to jest źle. Powinno się mówić willa. Tak więc się już poprawiam. Mamy już 12, 13, 14. Jaj nie ma w budynkach, wszystkich jaj nie ma w budynkach, także tego się trzeba trzymać. Jajka są na zewnątrz, ale mogą być w sekretach. Okej, 16. Dobra. Gdzież one jeszcze tutaj były? 16 jaj, jeszcze 4 duże jaja. Powinny być widoczne na takim obszarze. No o. 17. Znowu zlało mi się ze ścianą. Tu już byłem. Save, stomatolog. Nie, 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 nie. Tutaj nic nie ma. Mam wrażenie, że tutaj powinno być jeszcze jakieś jajo, ale za tą ścianą akurat nie ma. Jeszcze 3 jajka. 3 duże jajka. Ja ich nie widzę, no. Taki obszar naprawdę frustrujący. To jest bardzo frustrujące. Także warto jest wiedzieć, gdzie są te jaja. No, a ja już nie zapisałem sobie gdzieś i teraz szukam ich z góry. Nie, no tak to się... Dobra, tutaj jest. No prawie, że w środku szpitala, ale nie było w środku. Tak więc, no dobra, no uznaję, że nie było w środku jaja, no ale halo, no przy szpitalu ledwo zobaczyłem. Jeszcze 2 jaja. Jeszcze 2. Dobra, jeszcze jedno. Jeszcze jedno. I zobaczycie sobie taki bardzo fajny pojazd robloxowy. Lewitujący bez kół.
Jeszcze tylko jedno ostatnie jajko, którego nie widzę. Jest pod dachem jakimś? Gdzie ono jest? Gdzież ono się znajduje? No, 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 no. Już coraz bliżej. Dalej. Zimno, ciepło. Cokolwiek, jakaś wskazówka. Zawsze jak jest ostatnie jajko, to jest najgorzej. Tak się ukryje, że ja już nie widzę. Jeżeli zobaczyliście to jajko, widzowie, to sorry, że do niego nie podszedłem, ale ja go jeszcze nie widzę. Tak więc pewnie mijam je już po raz 3000, ale ja go po prostu nie widzę. Nie wiem, gdzie ono jest. A ja już raz znalazłem te jajka, bo przecież musiałem pokazać transport. Ale że naprawdę nie ma jaj? O, właśnie, jej, jest. Znowu szpital. I teraz, jak widzicie, zakończyło się robloxowe poszukiwanie jaj. Także odblokowało się, to jest taka nagroda w Brookhaven, ale ogólnie w Robloxie. Dobra, to się robi wkurzające. Nie mogę spełnić znowu żadnych pojazdów. Aha, dobra, ojej, przepraszam. Ja miałem deskorolkę, ja już zapomniałem, że ja mam deskorolkę. Naprawdę, już zapomniałem, że miałem deskorolkę. Także wracając, to jest właśnie robloxowy pojaździk bez kół. Rozpędza się. Turbo miał być. No jak normalny pojazd. Ale bardzo ładnie jeździ, nie ma kół. Taki dosyć nowoczesny. I się właśnie nim wywaliłem. Nawet nie mam prawa jazdy na bezkołowca. Chcę tutaj zmienić kolor. Taki bardziej... O! Proszę, niebieski Roblox. No i auto fajne ogólnie. Bardzo fajne. Trochę jak taka ciężarówka. Auto przyszłości. Ale to, co mnie ciekawi, to to, że jak się weźmie za premium i się koło odpadnie, jakieś koło odpadnie, o, Aha. Czyli jak koła odpadają, to się nic nie dzieje. Tak. Czyli, że się nic nie dzieje. Okej. Myślałem, że jak są takie kółka, to może coś odpadnie, ale nie ma co odpadać. No dobrze. To jest właśnie pojazd za Roblox. Ten hunt. Bardzo proste jest poszukiwanie tych jaj. Wracając jeszcze do Brookhavenowego poszukiwania jajek. Easy, bardzo proste. Na spawnie szukamy wszystkich jaj. Bardzo proste, ale te jajka są niestety trochę mniejsze niż na tym. Niż na Halloween. Więc jest trochę trudniej, ale niewiele trudniej. Na spawnie się wszystkiego szuka. Proszę, proszę, proszę. W krzakach leżą najczęściej. O, tutaj jest zielona. I ostatnie jest to. Odblokowaliśmy sobie teraz pojazd. I proszę. Oto króliczek. Może być całkiem fajny. Można sobie zmienić kolor. No, niebieski ładny. No, to jest taki na miarę easy. Z kolei medium jest już trochę trudniejsze, bo jest nie na obrębie spawna, a na obrębie całego centrum Brookhaven. Tak myślę, że do stacji benzynowej maksimum. Okej. Tak więc teraz trochę speedrunujemy. Mamy pierwsze jajko, drugie, będziemy bardzo szybko szukać. Trzecie będzie już nie tutaj. Okej, speedrun, speedrun, speedrun. O, tutaj. Te jajka mogą być nawet przy samych wejściach do sklepów, ale nie w sklepie. Nigdy w sklepie. W sklepie nie ma tam żadnych jaj. Następnie tu. Tam gdzieś jeszcze było, ale ze spawna też jest trochę jaj. Jedno jest. Okej. Tylko tyle. 6. Tutaj jest 7. Tutaj będzie 8. Tutaj będzie 9. Tutaj jeszcze było takie jedno 10. Tutaj mamy 11 przy szkole. O, no. 11. 12 już widzę.
Tutaj przy szpitalu też są czasami, jest dużo tych jaj ostatnio. Ale też nie zawsze. Mamy 12. I tyle. Ze szpitala. Przynajmniej z tego, co widzę. O! Jest 13. Trzeba pamiętać o zjeżdżalni. Są też na zjeżdżalni czasami. Więc mamy... Ale zaraz. A mi się to nie wzięło. O, 13, dobra, teraz jest. 13? Pechowa liczba, czyli pewnie nie znajdę dwóch pozostałych. Chociaż też czasami szczęśliwa. Zależy. No gdzie te jajka są? Muszę z góry popatrzeć. Okej, aż do morza to myślę, że nie ma ich. A i do stacji benzynowej, bo ja już sprawdzałem. Są tylko gdzieś tu w centrum. Ale są tak pochowane i takie małe, że trudno je dostrzec. Trzeba być spostrzegawczym. Jeśli naprawdę, już chyba nie wiem. Musiałem minąć gdzieś to jajko, musiałem. O, a nie, dobra, już mi się wydawało. Tutaj są motele. Tylko bank. Nic więcej. Woda. Nic, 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 nic. Powinien być jakiś wykrywacz jajek. Nie no, nie no, przecież nie będę szukał w środku. W środku na pewno nie ma. O! I zostały mi tylko dwa jajka. Trzeba się skupić i znaleźć. Tylko gdzież one... A, na spawnie był jednak. Dobra, czyli mamy już 14. No to jeszcze raz. Trzeba się skupić i znaleźć. Nie, za drugi raz już nie zadziałało to już. Serio? Dobra, no jeszcze jedno, jeszcze jedno jajeczko. Takie malutkie, na twardo. Pisanka jeszcze jedna. No. Gdzie ona jest?
Dobra, jeżeli ja nie umiem ostatniego jajka medium znaleźć, to na pewno harda już nie zrobię. Będę musiał dużo popracować nad hardem. Może mi się uda, może nie. Ale ja jestem najwyżej do medium skłonny. Wyżej już nie dam rady. W randze. Po prostu... Nie wiem, ja jakiś ślepy jestem. Dobra, jeszcze raz. Cały spawn. Cały spawn. Nie ma ani jednego jajka. Przy spawnie nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. O! Jest! Zawsze się znajdzie. No wreszcie. Mamy tutaj samochód zielony. Jeden z trzech potężnych. Odblokowujemy. Jak on wygląda? Awaryjny samolot? Aha, chodzi o to, że ktoś wyzywa pomocy. Teraz nie pomogę. Ale zobaczmy, jak to wygląda, proszę. O, jakie ładne. Ładny, ładny pojeździk. O, jak się błyszczy. Dobra. Fajny. Już ja wziąłem czerwony, on jest różowy. To znaczy, że... A, tutaj już tak nie robi. Jakieś to dziwne. Nawet bardzo. Czyli, że to się robi różowe. A teraz <laughs> jakieś dziwne zmiany koloru. Dobra, ogólnie samochód jest bardzo fajny. Wyścigowa. Jajkowa. A przecież są jeszcze samochody takie, tutaj jest jeszcze większy. Mieliśmy takie światełka. I tu jest jeszcze największy, to jest Extreme. I tego to już wam nie znajdę. Za Boga chyba. To jest dla nich za trudne. Ale możecie sobie wziąć taki samochodzik, jest on bardzo prosty do znalezienia. I easy i medium, ale na pewno nie hard albo extreme. To już nie na dzisiaj. Dzisiaj tylko dziękuję za uwagę. To jest 25 jaj. Tyle samo, ale są w różnych miejscach. I jeszcze bardziej myślę, że do poziomu morza nawet już. Także dzięki za oglądanie. Jest w ogóle napisane, że Tutaj jest średnie i małe jajka, nie są w żadnych budowlach. Trudne jajka są w... No mogłoby się trafić w takich przypadkowych różnych tych budynkach, takich prostych, a Extreme... Okej. Extreme mogą być już w sekretach i wtedy trzeba używać różnych tych, czyli tak samo jak Insane, tylko trochę w gorszej wersji. No, czyli to jest właśnie tak, to jest właśnie to. 35 jaj, czyli wszędzie te jajka są. Po prostu wszędzie. I to po prostu, nie, już tego nie znajdę. Ale nie ma pod wodą, co dużo ułatwia sprawę. Więc najwyżej do poziomu morza. A tutaj Brookhaven i tak jest gigantyczna. Tak więc, żeby znaleźć, naprawdę trzeba się nagłówkować. Ja tymczasem dziękuję za oglądanie. Sekret do pod fontannę jest klikajcie sobie w domek i macie. Tak więc do zobaczyska.